Największy powód, jaki jest, że giną wielkie talenty, to jest to, że oni chcą dzisiaj wszystko.
To jest to, że młodzi ludzie teraz chcą jak najwięcej za jak najmniej pracy i jak najszybciej.
Tak, jak najszybciej. Dzisiaj od razu chciałbym mieć dzisiaj
Mistrzostwo świata.
dwie żony, willę, Mercedesy, Ferrari, tam jakieś inne i być mieć 8 pasów, nie? Najlepiej nie trenując, nie? Oni by wszystko chcieli dzisiaj. To dotyczy bardzo dużej ilości, nie tylko w boksie. Dotyczy wielu, wielu młodych ludzi utalentowanych w różnych dziedzinach. Pośpiech ich zabija. To, że oni mają jutro, pojutrze, się załamują, że no bo oni chcieli szybko. I te nadmierne narzucanie sobie czegoś, co bym chciał mieć dzisiaj, zabija tą radość dochodzenia do wielkich sukcesów życiowych, sportowych.